Kilka lat temu miałem możliwość spróbowania marihuany. To potrafiło doprowadzić do tego, że ja na przykład przez dwa tygodnie nie miałem ataków. W naszym przypadku przyjmujemy bardzo dużo leków. Są to leki bardzo często mogące mm, uzależnić, na przykład takie psychotropy, które po prostu uzależniają i takie leki należy stosować mm, ostrożnie. Są też leki na bazie sterydów, więc to też wpływa na to, jak wyglądam.
Na bazie sterydów też.
<laughs> Są też leki, które y, mogą y, pogłębić depresję, jeżeli ktoś na nią choruje.
Tak.
Ja właśnie kilka lat temu odstawiłem taki lek ze względu na to, że moja depresja była, bardziej się pogłębiała od, od właśnie tego leku.
Mm.
Kilka lat temu miałem możliwość spróbowania marihuany. Od marihuany tradycyjnie palonej, że tak powiem, po substancje oparte na <clears throat> kanabinoidach, czyli jakieś olejki, jakieś inne historie. No okazało się, że niestety olejki również ze względu na to, jak, jakie są jej ceny, ich ceny, to pomimo tego te olejki mi nie, nie podchodziły. Najlepiej właśnie wyszedłem paląc marihuanę, dlatego to, że to potrafiło doprowadzić do tego, że ja na przykład przez dwa tygodnie nie miałem ataków.
Mm.
I tak jak, jak to się mówi, nie trzeba być jakoś mega upalonym czy, czy jakimś takim człowiekiem, który sięga często po to, tylko po prostu to pomaga. Nie tylko w kwestiach mojej epilepsji, ale również na przykład przy dyskomforcie bólowym ze względu na inne schorzenia neurologiczne, na przykład chorobę kręgosłupa. Więc
A przy depresji też ci bardzo pomagało.
przy, właśnie przestałem mieć problem tak naprawdę z depresją. Jestem zwolennikiem legalizacji marihuany. Może to jak na konserwatystę dziwnie brzmi, ale uważam, że każdy ma prawo do tego, by żyć tak jak chce i leczyć się tym, czym, co, my pomaga, co nam pomaga.
Co mu pomaga?
Są leki <clears throat> na rynku, które są, mają na przykład bardzo duży tam poziom C B D, ale one na mnie w ogóle nie działają, a po drugie kuracja takim lekiem miesięczna kosztuje około czterech tysięcy złotych. Więc jak na dwoje rencistów, no to, no to trochę słabo.
To trochę słabo.
<laughs> Nie mam y, żadnego wytłumaczenia do tego, dla którego ten środek, który jest środkiem naturalnym tak naprawdę, ma być traktowany inaczej niż morfina czy, czy jakieś inne leki, które uzależniają.
Ważnym jest to, że jeżeli idzie się do lekarza y, jakiegokolwiek, który zamierza przepisać jakieś leki, trzeba zawsze zgłaszać, że jest się epileptykiem, na co się, y, znaczy ogólnie na co się choruje, ale to, że jest się epileptykiem, to jest bardzo istotne i jakie leki się bierze, bo właśnie często leki y, z innej y, kategorii chorobowej y, wpływają na y, leczenie epi. No i trzeba niestety bardziej pogłówkować wtedy z doborem odpowiedniego leku.
Ja oprócz epilepsji choruję jeszcze na nadciśnienie tętnicze i właśnie jak leżałem we Wrocławiu na oddziale psychiatrycznym, to pani doktor skonsultowała mnie z kardiologiem, ponieważ brałem dwa beta-blokery, które się blokowały nawzajem i po prostu nie, nie działały. Ja oczywiście ówczesnemu swojemu interni-, interniście zwracałem uwagę na to, że mam padaczkę, no ale niestety ta medyczna nie pykło, no wprawdzie nie pykło.
Nie pykło.
I
Z antybiotykami też tak bywa, że nie wszystkim możemy się leczyć, jeżeli chodzi o jakieś przeziębienia, czy jakieś zapalenia oskrzeli, czy cokolwiek.
mojej żonie kiedyś chyba ten sam lekarz przepisał syrop przeciwkokaszlowy, który wyciął mojej żonie
Mhm. Dwa dni z życiorysu. Ja nic nie pamiętam.
dwa dni, trzy dni z życiorysu, trzy dni.
Trzy dni? No to widzisz. No naprawdę.
W trzecim dniu po prostu zaczęła wracać do siebie, ale jeszcze nie była do życia, także powiem wam, co się dzieje.
Ja w ogóle nie wiedziałam, co się dzieje. Całymi dniami spałam. Yy, Nie pamiętam, po prostu tych trzech dni nie pamiętam. Po syropie na, przeciwkokaszlowym, także... I czasami takie wypadki się podczas leczenia zdarzają.
Zdarzają. Osoba chora na epilepsję może posiadać prawo jazdy, Tylko będzie ono na czas określony. Trzeba też spełnić pewne warunki.
Trzeba zacząć od tego, że nie może być aktywna padaczka.
Tak, aktywna padaczka. Na przykład ktoś nie ma
Padaczka, jeżeli ktoś ma cały czas napady, to nawet nie ma co marzyć o tym, żeby mógł starać się o prawo jazdy, bo żaden rozsądny lekarz mu zgody nie podpisze.
mieć prawo jazdy.
W momencie, kiedy i napadów nie ma przez chyba pięć lat, trzy lata teraz, przez trzy lata nie ma napadów przy braniu leków.
Trzy lata. Trzy lata. I potem się leki odstawia przez dwa lata.
Jeżeli kto, jeżeli ktoś chce, tak, jeżeli ktoś chciałby y, mieć prawo jazdy w tym momencie, zgłasza to neurologowi. Neurolog zaczyna odstawianie, jeżeli uzna za stosowne, y, zaczyna odstawianie leków y, i później, jeżeli już ktoś nie bierze przez dwa lata leków w ogóle y, i nie ma napadów, to wtedy może się starać o tymczasowe prawo jazdy.
W naszym mieście były takie przypadki, kiedy osoby chore na padaczkę, czy miały wcześniej prawo jazdy, czy zrobiły prawo jazdy, nie przyznając się do tego, że ma, że mają, chorują właśnie na tą chorobę, powodowały wypadki. To jest próba, na, to jest narażenie siebie samego, ale przede wszystkim pieszych.
Mm.
Więc to jest zupełnie nie uczestników, tak, ruchu drogowego.
No w ogóle innych uczestników drogi.
My jako osoby chore, tam mające z epileptykami też do czynienia, rozmawiamy z nimi, że, że ważniejsza jest czasami odpowiedzialność od przyjemności.
Dokładnie.
Więc, więc po prostu różne ludzie mają też pomysły na to, że to ogranicza ich wolność, że, że nie mogą, że nie mogą pracować ze względu na to, że nie mają prawa, prawa jazdy w przypadku padaczki, bo pracodawca na przykład wymaga mobilności, więc, więc to jest no, dla mnie bardzo nieprofesjonalne podejście do własnej choroby, bo to tak naprawdę oprócz tego, że no, może przede wszystkim komuś można zrobić krzywdę, to sobie też. Epilepsja mm, taka postrzegana, postrzegana bardzo stereotypowo jest bardzo krzywdząca dla mm, chorych. Dlatego, że w zasadzie padaczka kojarzy się Społeczeństwu z tym, że w zasadzie to jeżeli ktoś jest, jest epileptykiem, to pewnie ta epilepsja jest taka patologiczna, na przykład ktoś nadużywał alkoholu albo właśnie pochodzi się z rodziny przemocowej, no to, to, to w moim przypadku akurat była to prawda. Albo na przykład jest to choroba umysłowa, co też jest nieprawdą, czy psychiczna, co też jest nieprawdą, bo padaczka jest chorobą neurologiczną.
A najlepszy news to jest w momencie, kiedy się słyszy, że jest się opętanym. Na przykład, nie?
Tak, to, to już, ale to jest taka ciekawostka, która się...
To już... Nie, no, no ale to jest naprawdę w dwudziestym pierwszym wieku i słyszy się rzeczy tego typu, że jest się człowiekiem opętanym i szatan z człowieka wychodzi w trakcie napadu, także no, z takimi opiniami też się spotykaliśmy.
Tak, tak, w dwudziestym pierwszym wieku.
Spotykaliśmy się z opiniami, że jesteśmy alkoholikami, bo leżymy na ziemi.
Tak.
Mąż bardzo często słyszał określenie takie, zresztą ja też kiedyś miałam e, taki, taką przygodę. E, Szłam do domu i czułam, że już coś będzie się dziać i zaczęłam właśnie śledzić węża. Stał sąsiad z kolegą, dorośli ludzie już wtedy. Kolega stwierdził, że ty się tak naprułaś, taka nawalona szłaś, że coś okropnego, nie? A jego żona z okna mnie zobaczyła, no i krzyczy do niego, żebym podbiegł do mnie i mnie złapał, bo mam atak akurat, bo on, oni oboje wiedzieli, że ja choruję.
Ludzie, którzy chorują na epilepsję, mają bardzo po-, poważne problemy z, ze znalezieniem pracy na przykład. Ja miałem okazję przepracować kilkanaście lat w swoim życiu i zawsze słyszałem to, że współpracownicy bardzo często mi mówili: słuchaj, my będziemy wnioskować o to, żebyś ty został zwolniony, bo my się ciebie boimy. I, a ta, ten strach jest oparty na, na niewiedzy tak naprawdę.
Na niewiedzy.
Bardzo istotną sprawą w przypadku osób chorych na epilepsję jest zdobycie pracy i jej utrzymanie. W Polsce mniej niż połowa chorych tylko pracuje, ludzi z epilepsją. Co prawda to są dane z dwa tysiące trzynastego roku, ale innych się nie doszukałem. Albo mają na tyle złe doświadczenia, że chorowali na epilepsję i stracili pracę i teraz już na kolejnego pracodawcę, kolejnego pracodawcy nie informują o padaczce, a to jest, nie wiem, czy wy-, wykro-, może wykroczeniem z kodeksu pracy, ponieważ epilepsja jest Chorobą, która może stanowić zagrożenie dla pracownika i jego współpracowników. No i dla mienia firmy również, więc o tym musimy informować. Tu wszystko się roz, rozbija o edukację. Jeżeli chcemy zmienić mentalność naszych, naszych środowisk, to, w których przebywamy chociażby, to musi być ta edukacja, to co, to, co jest bardzo, to jest chyba w naj, wielu przypadkach właśnie mm, sprawą priorytetową. Ale jeżeli chodzi o pracodawców i pracowników, to i współpracowników, to tu problemy są olbrzymie. Poza tym pracodawcy boją się też przyjmować swoich, przyjmować pracowników z epilepsją, ponieważ na przykład taka osoba może być długo na zwolnieniu lekarskim. Taka jest smutna prawda, że ludzie z epilepsją albo pracują, bo się, bo się boją, bo się nie przyznają do choroby, albo nie pracują, bo chorują po prostu.
Nie przyznają.
No to czasami tak bywa.
Dokładnie. No albo pracują, bo mają farta, że choroba jest na tyle mało aktywna, tak, że pozwala im po prostu pracować, bo no, bywa to bardzo różnie.
Albo tak, tak, wyciszona, tak.
Tak jak mąż właśnie mówił, najczęściej pracuje się do pierwszego napadu, bądź jeżeli y, przyznaje się do tego, że jest się chorym, y, to z, ze startu y, dziękują, nawet nie chcą wysłuchać, czy choroba jest aktywna mocno, czy, czy średnio, czy jak. Po prostu skreślają już, nie dają najmniejszej szansy na to, żeby w ogóle podjąć y, jakieś zajęcie, no bo, bo nie, bo padaczka.
Ja siedziałem przed komputerem, żona siedziała przed komputerem, jeszcze, jeszcze była taka sytuacja, że y, był ten komunikator gadu-gadu i po prostu no i napisała do mnie.
Jest dalej i niech będzie.
Y, no i tak jakoś zaczęliśmy się potem spotykać i od piętnastu lat jesteśmy razem, więc y, a mając, chorując mniej więcej na te same schorzenia, wiemy doskonale, jak na siebie nawzajem reagować.
Tak, dużo łatwiej się żyje. Jeżeli ma się to szczęście i chorują obie osoby na to samo, to naprawdę dużo łatwiej się żyje, dlatego że, tak jak właśnie mąż powiedział, wiemy jak reagować, wiemy co, jed-, co przez co oboje przechodzimy, rozumiemy się nawzajem, więc no jest to o tyle fajne. Ja się bardzo cieszę, że moje napady się o tyle ograniczyły, że mogę funkcjonować i mogę być wsparciem dla męża, ponieważ no, on ostatnio od siedmiu lat To napady są prawie codziennie, po kilka sztuk, o różnej, o różnym nasileniu, różnych rodzajów, więc czasem potrafi przeleżeć dwa dni w łóżku po prostu, bo nie ma siły wstać.
Bardzo silnym zresztą.
A czasem wychodzimy na spacery, zwiedzamy, staramy się.
Uwielbiamy podróżować.
Tak, bardzo lubimy.
Obydwoje bardzo lubimy podróżować. E, mamy zjechaną, no na pewno e, południową Polskę to tak o, oprócz podkarpackiego, że tak, że tak to określę.
No tak trochę pozwiedzane. No nie, staramy się być aktywni, na ile choroba pozwoli, to, to na tyle jesteśmy aktywni.
Wala tak.
Na pewno nauczyliśmy się już za tyle lat, że nie możemy niczego planować. U nas słowo planujemy jest wykreślone ze słownika. Dlatego, że co powiemy, co planujemy sobie, że gdzieś tam, to y, choroba od razu puk, puk, dzień dobry i to nawet w dniu, w którym gdzieś mamy jechać, czy, na, czy dzień wcześniej, y, jak mamy gdzieś iść, jechać, obojętnie, zawsze potrafi pokrzyżować planem. Wstajemy rano, na przykład ładna pogoda, jedziemy do Wrocławia, jedziemy do Wrocławia, jedziemy się po, pokręcić po Wrocławiu, tak.
Poszwędać po Wrocławiu. Y, mamy od trzech lat takie zaprzyjaźnione gospodarstwo agroturystyczne w Dolinie Baryczy, gdzie, gdzie sobie jeździmy na wakacje, na tam parę dni, żeby, żeby się zresetować, bo nam to bardzo też jest potrzebne.
Zresetować, tak.
Byliśmy parę razy turystycznie w Warszawie, ponieważ moja Ania ma tam koleżankę z podstawówki, wyjechała do Warszawy za pracą. Też mieliśmy okazję zwiedzić trochę Warszawy, piękną Starówkę, Muzeum Powstania Warszawskiego. To jest taka nasza pasja właśnie wspólna, mm, podróżowanie. Więc to, i to od pierwszego roku, jak tylko się poznaliśmy.
Tak, tak, bardzo lubimy. I lubimy bardzo przygody. Kiedyś, cztery lata temu, cztery lata temu, pochwalę się tobą. <laughs> Mąż, zgłosiliśmy się oboje do Koła Fortuny. No mnie nie przyjęli, bo chyba stwierdzili, że jestem niefotogeniczna. <laughs> Ale zgłosili się do męża i mąż był w Kole Fortuny i, i była super przygoda. A co lepsze, to on był na uspokajaczach, typu jakieś tam tabletki na uspokojenie, na wyciszenie i tak dalej, żeby w ogóle dał radę, bo już te emocjonalne napady też się przypałętały wtedy. I on się świetnie bawił, nawiasem mówiąc ja też, tylko że później w nocy odpokutowałam to, odchorowałam i dostałam sześciu napadów, a rano trzeba było wracać do domu. No ale to nic, daliśmy sobie radę i
No, bardzo lubimy Przygody zawsze musi być to spontan. Żona robi mi takie niespodzianki, że jak mam jechać do zusu na, na komisję, to mówi mi w tym ostatnim dniu, gdzie trzeba się już ubrać i pojechać do Wrocławia. Bo no
No bo jak powiem wcześniej, to będzie przerąbane, bo będzie cały czas padać.
tak, to będzie... A i, a i tak wtedy no, mamy...
No i no tak, no ty masz uczulenie na ZUS, no i, i niestety napady są, ale to już są na miejscu, więc ja już się nie muszę martwić i on już dotarł na to miejsce.
No,
Na ile choroba nam pozwala, na tyle staramy się być aktywni. Siedem lat temu y, wpadliśmy na pomysł, y, żeby tak właśnie nie siedzieć w domu i powyciągać z domów y, inne osoby y, z E P I, y, z Oławy i z okolic, y, to y, postanowiliśmy, że utworzymy grupę wsparcia spotkaniową. Y, I przez dwa lata się grupa utrzymywała, z tym, że nie było dużo osób chętnych, dlatego że
tak. Epileptycy się wstydzą swojej choroby.
tak,
Nie można się wstydzić własnej choroby. Ja popełniłem ten błąd, popełniałem przez ten błąd przez bardzo wiele lat.
dokładnie,
I teraz wiem z autopsji, że po prostu wstydzenie się
nie warto.
nie jest, jest bez sensu.
W momencie, kiedy byliśmy tą grupą spotkaniową, to na festynach występowaliśmy, opowiadaliśmy o tym, czym jest epilepsja, pierwszą pomoc przedmedyczną, pokazywaliśmy, co zrobić. Jak była legalizacja, ta sprawa z legalizacją medycznej marihuany, zbieraliśmy podpisy też, także staraliśmy by, się być aktywni.
Z racją medycznej marihuany.
Natomiast no, po dwóch latach grupa spotkaniowa zanikła, ale tak, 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 tak.
Ale stanowimy grupę dobrych znajomych też teraz, więc to
Kontakty się nie pourywały, mamy fantastycznych znajomych. Utworzyliśmy grupę na Facebooku.
padaczka na lawendowej łajbie.
Dokładnie. I tam zrzeszamy wszystkich ludzi, którzy albo chcą się czegoś dowiedzieć o epilepsji, albo chorują, albo ktoś z ich otoczenia jest chory. I od roku prowadzimy profil na YouTubie Epi Małżeństwo i tam opowiadamy o właśnie o jak się żyje z epilepsją.
Jak się ogólnie żyje z epilepsją.
Mamy pomysł, żeby odnaleźć, bo Wrocław to jest miasto krasnoludków.
Jasno, krasnoludków, tak, przez
Mamy już listę, gdzie krasnoludki występują i zamierzamy po prostu wszystkie obfotografować. Także będziemy zwiedzać Wrocław śladami, śladami krasnoludków.
szlakiem, tak, krasnoludków i pomarańczowej alternatywy.
Także